Witam wszystkich, zapraszam na drugą część naszej wspólnej wyprawy po Skarbcu Czasu. Tak więc drugiego dnia, czy w sumie dalej jest pierwszy dzień, mamy dziesiątą godzinę rozpoczęcia tego eventu. Mapa wygląda już tak, że osoby z krańców mapy są już w stanie dołączyć do naszej ścieżki, dojść do, do, do gate'a z bossem. Niestety po drugiej stronie trochę mniej graczy się zalogowało, ale też już mają tam dojście do bossa, także myślę, że w miarę upływu czasu zapełni się też i tamta strona. No i przez noc uzbieraliśmy sobie trochę tych esencji, wpadło trochę artefaktów. Zobaczmy, co będziemy mogli z tego tutaj zrobić. Także pierwsze co to wyposażymy sobie ten artefakt, który mamy, a kolejny po prostu będziemy patrzeć, który będzie najbardziej dla nas odpowiedni. Ja zrobię sobie ten, to ostrze, gdyż dodaje nam ataku. Buty podróżnika, bo dodają uniku i poziom życia zwiększony. No i zostało na jeszcze jedno, na kadzielnicę, która też zwiększa nasz atak i punkty życia. I w ten sposób mamy prawie ukończony pierwszy poziom tej, tej odnogi. Została nam do zrobienia maska, która wymaga dwa tysiące czterysta esencji. Teraz jeżeli chodzi o mapę, a jeszcze tu zerknijmy, czy no nie możemy jeszcze zlevelować, zajmie jedną osadę na, poziom, <clears throat> na poziomie dwa lub wyższym, przepraszam. Także zaraz to zrobimy. No i mamy właśnie kłopot taki, że wszystkie nasze kafelki są zajęte. Nie mamy za bardzo co. Z... Musimy jakiś jeden zwolnić. Najlepiej ten, który można jakoś zastąpić. Hmm. Tutaj tą ścieżkę też radziłbym zostawić aktywną przez może jeden dzień, żeby mieć pewność, że wszyscy ludzie dojdą do e, właśnie bossa. No nie mamy tutaj takiej możliwości, żeby to... Musimy niestety tą ścieżkę gdzieś przerwać. No i chyba ją przerwę tam na końcu, bo, bo więcej ludzi tu po prostu jest. Także porzucimy to. Przypominam, że jest taka opcja jak opuść teraz, nie musimy czekać tej minuty. No i spróbujemy zaatakować wioskę dwa. Może wioskę trzy, nie, nie będziemy za słabi. Także mamy tutaj wioskę dwa.
Nasi bohaterowie są już troszkę silniejsi właśnie dzięki tym artefaktom. Stamina się zregenerowała. No i powinno nam to jakoś pójść. Pamiętajmy, jak nie idzie, po prostu wyjdźmy z walki bądź zacznijmy ją od początku, gdyż nie warto jest tracić staminy. No i mamy właśnie w ten sposób zdobytą naszą wioskę dwa. Nasz tytuł się, nasz tytuł wzrośnie, szlachecki. I możemy teraz zdobyć kafelków dwadzieścia pięć. Także dalej z dziesięcioma bohaterami, aczkolwiek możemy sobie zacząć farmić troszeczkę tego, tej esencji. Jak widać tu do bossa, no jesteśmy połączeni, tylko blokuje nas pewnie siła. Pierwszym bossem jest Zafrael. Będziemy go atakować po osiągnięciu pewnie poziomu drugiego i posiadaniu trzech, czterech reliktów na tym poziomie drugim. Myślę, że spokojnie już można myśleć o atakowaniu tego bossa. Także ja sobie tu pofarmię teraz. No i dobra, mamy dwadzieścia pięć zajętych kafelków. E, przypominam też o tym, że jeżeli chcemy sobie zwiększyć produkcję esencji, nie porzucamy, dajmy na to, wioski dwa, żeby zdobyć wioskę trzy, gdyż jest to niewielka różnica w produkcji esencji. Tutaj mamy osiemdziesiąt w wiosce trzy, sześćdziesiąt w wiosce dwa, a staminy dwanaście musimy zmarnować. Jeżeli już chcemy zdobywać lepsze wioski, porzucamy wioski bądź pola o dwa poziomy niżej niż ten, który chcemy zdobyć. I tak w tym przypadku, jeżeli bym chciał zdobyć wioskę trzy, porzucam wioskę jeden bądź puste pole. Wtedy myślę, że będzie najlepsze, najlepsza konsumpcja tej staminy właśnie. Kolejnym punktem, który chciałem Wam pokazać, jest to, że jest to event gildyjny, także jeżeli macie na oku jakąś, jakąś daną wioskę, a ktoś Wam zajmie, no to no trudno, no to nie jest wyścig szczurów, wszyscy tutaj działamy wspólnie, każdy chce się rozwijać. Tych wiosek jest ty-, tak dużo, że, że każdy zdobędzie dla siebie i nie ma co tutaj robić z tego wielkich kłótni czy awantur, bo ktoś mi zajął to pole, które ja sobie patrzyłem na nie przez dziesięć minut i stwierdziłem, że będzie moje. Także też bądźmy, bądźmy wyrozumiali, że inni gracze też grają w tą grę i też mogą chcieć się rozwijać w tym samym czasie co wy.
Jeszcze może zerkniemy sobie na ostatniego bossa, będzie to Ezis. Nie ma tutaj dwóch bossów, jak w poprzednich eventach, nie było żadnego crossoveru, dlatego mamy jednego bossa. Nie ma podziału na to, czy jest odporny na jakąś daną frakcję, na jakąś daną klasę. No i jego umiejętnościami jest Abyssal Flame. Ezis uwalnia ogień wkoło totemów, abysalnych totemów, zadając obrażenia do, zadając obrażenia dla najbliższych przeciwników. Ogień utrzymuje się przez pewien czas, zadając obrażenia przerywane, nie przerywane, a cyklicznie, i wrogowie stojący w tej podpalonej ziemi mają zmniejszony rating ataku o trzydzieści procent, a wrogowie z zdrowiem mniejszym niż pięćdziesiąt będą cierpieli na efekty przerywające. Ta umiejętność może być użyta tylko i wyłącznie, kiedy Ezis nie jest ograniczony, czy nie jest przywiązany do tych, do tych lin. Kolejną jego umiejętnością jest Vicious Roots, która przejawia się tym, że Ezis co jakiś czas właśnie uwalnia się ze swoich korzeni, które go ograniczają, i przywołuje trzy Abyssal Totems, i Ezis w czasie trwania tej umiejętności jest nie do namierzenia i podczas kiedy wszystkie te totemy zniszczymy, Ezis znów wraca do swoich no, lin, tak, że przywiązują go. Kolejną umiejętnością jest Abyssal Roar, który objawia się tym, że gdy Ezis jest uwiązany, jego przeciwnicy będą, nie będą mieli możliwości użycia swoich ultimate ataków na sześć sekund i będą stale tracić zdrowie. Jeżeli podczas używania tej umiejętności Ezis jest na wolności, jego przeciwnicy otrzymują obrażenia i są przerażeni na cztery sekundy. Także to jeżeli chodzi o głównego bossa. No i więcej dzisiaj na pewno już nie zrobimy. Dojdzie, doszliśmy sobie do punktu, w którym teraz czekamy sobie na nasze, na naszą esencję, na podnoszenie naszego drzewa. Także dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia następnym razem.